Cześć kochani, tu Szalona Baśka. Jestem teraz na Zielonym Wzgórzu Trasy Niepodległości. Niedawno na... Czekajcie. Niedawno na Zielonych Wzgórzach obok Carrefoura dwa radiowozy policji zatrzymały samochód białostocki. Nie wiem, o co chodzi. A w Białymstoku tak zimno, że dużo ludzi już nosi kurtki zimowe i rękawiczki. Może ja też chyba będę rękawiczki nosił, kurtkę zimową, wiecie. Butów zimowych jeszcze nie będę nosił, mi się nie chce, ale wiecie. No. Co tam u was, kochani? Aha. Rosja to kraj terrorystyczny. Tak uchwalił polski Sejm. Ja to popieram, tak? No. A polski rząd buduje będzie budować kolejny płot na granicy polsko-rosyjskiej. I bardzo dobrze, popieram to. Tak samo popieram to, że rząd wybudował płot na granicy polsko-białoruskiej. Bardzo dobrze. O. Znowu pół księżyca i nie wiem, o co chodzi. To znaczy będzie zimniej. No wiecie, listopad jest, tak? No. Dobra, kochani, za chwilę nagram drugą część, tylko muszę iść aż tam na przystanek 25 pa. No już jestem, kochani, 25 pojechała, patrzcie. Na Białostoczek. No. Na chwilę tylko, jak to mówią, przycupnę, wiecie, o co chodzi. No. Tak jak mówiłem, podjechałem ode mnie 107 do Biedronki na Upalną, kupiłem 3 paczki chipsów, kolej i 4 batony. Aha, no bo dzisiaj mi się trafiło w aplikacji Biedronki, że jak kupię dwie paczki chipsów, to zapłacę mniej, czyli za każdą paczkę zapłaciłem 2,59, a za tą normalną 3,69, bo to była już trzecia bez promocji. I to kupiłem paprykowe, zielona cebulka właśnie była w tej, co mi się trafiło, i ser szynka. Poczekajcie chwileczkę. Oczywiście polubiłem tą kolę Polo Cocktail z jakimś tam z dodatkiem jabłka czy coś, ale no dobra. 2 litry, 3,50. No właśnie, szczerze, nie lubię w taką pogodę łazić, bo jest zimno, brzydko. Wolę siedzieć w domu, oglądać ulubione moje seriale, czyli M jak Miłość, Barwy Szczęścia, Pierwsza Miłość, takie tam Maski Żony Kochanki, wiecie, o co chodzi. No. Aha, tak jak mówiłem, 18 listopada wychodzi nowa płyta Tokio Hotel. Oczywiście kupię sobie ją w Empiku, a co? No. Aha, jeżeli w Białymstoku zobaczę samochody rejestracji białoruskiej, to powiem do nich: poszą won. No, bo ich prezydent Łukaszenka chory psychicznie, nie wiem, co on planuje, nie wiem, nie wiem, bo dużo wojska rosyjskiego jest na ich terytorium, no.
A teraz siedzę sobie na Zielonych Wzgórzach, na trasie Niepodległości. Dobra, kochani, będę spieprzał. Spieprzał, spieprzała, mam to w dupie, bo jest zimno, nie da się wytrzymać. Pa!